Torfowisko niedaleko Małego Płocka. Ono jest bardzo wyschnięte, aczkolwiek bobry robią co mogą. Ten kanał nadal jest zanieczyszczony, ale wody jest bardzo mało. Tu wiosną, jeszcze w marcu, ważki rude już latają. Dużo ich jest. Przynajmniej tutaj. Tutaj jeszcze było lustro wody, no ale zostało tylko błotko. Szkoda, nie wiem, czy tu nie mogliby myśliwi w trosce też o własne interesy zrobić jakiś, albo leśnicy, walcząc, adaptując się do zmian klimatu, zrobić jakiegoś zbiorniczka tutaj, zatrzymać zastawkę albo wypiętrzenie. Po prostu dać taką pryzmę, choćby żwirową, która by tu podniosła poziom wód. O. No i teraz tak, to co już chyba wiosną mówiłem, bałbym się chodzić tak, takim dnem takiego torfowiska gdzieś w Puszczy Kozienickiej, bo bym zniknął i by szukali mnie jakieś 12 tysięcy lat. Tutaj się zastanawiałem, czy nie będzie gniazda. Nie ma gniazda. Ponieważ no, żurawie, tak, no i żuraw jest. Na pewno sobie tutaj kroczy. Natomiast tutaj mamy, jeszcze tak naprawdę się nie zaczęło na dobre. No wiosna już się zaczęła, natomiast lato się na dobre nie zaczęło. A tutaj jest fatalnie z tą wodą. Wody właściwie nie ma. Tu gdzieś w okolicy był obserwowany bielik, no ale rybek nie ma. Ani ptasząt wodnych. Szkoda, no są płazy. Jest trochę, było tu wiosną żab moczarowych sporo, nawet chyba 200. Co najmniej 200. Słowik szary śpiewa. Wełnianka. Dawna. Znaczy świadek dawnej światłości. Znaczy może <clears throat> światłości. <laughs> Świetności. Zmęczony jest. Już trochę idę. Więc no nie jest. Z moją elokwencją nie jest najlepiej.
No już jest popołudnie, a to słońce jednak wysysa z człowieka siły. Dobrze, że jest taki wiatr. No, wełnianka jest. Czy kiedyś tutaj jakieś torfowisko było? Ale jak ono się kształtowało, nie wiem. Grunt jest jeszcze mineralny, to czuć pod tym jest. Ciekawe, czy są tu kijanki. Tu jest tak mętna woda, że trudno się zorientować. Czasami wypływają na wierzch po prostu po powietrzu też. Chociaż kijaneczki mają skrzela. Ale czasami jak jest mało tej wody, to tak gromadzą się na wierzchu. No i tutaj to nie ma z tej ta woda skąd płynąć po prostu. Może z tej drugiej strony drogi, gdyby tutaj została przerzucona jakaś, może ta droga odcięła. Trudno mi powiedzieć. No i drugie żeremie. Pierwsze jest jakieś 300 metrów za mną. Hop. To była jakaś żabka zielona. Tam 300 metrów jest jedno żeremie, a tu starsze. To wygląda na to, że było tutaj odkopywane przez kogoś. Zostawcie tą robotę bobrom. Może przywrócą tutaj jaki taki ekosystem, który tu wcześniej funkcjonował. Tam chyba jest jakaś woda jeszcze. Pójdę zobaczyć.